Budowa własnego domu może być prawdziwą gehenną, ale też fantastyczną zabawą. Jeśli wybierasz to drugie podejście, ten podcast jest właśnie dla ciebie. A jeśli to pierwsze, to tym bardziej. Budujemy cal po calu. Odcinek trzeci. Stare przysłowie angielskie mówi My home is my castle, czyli mój dom jest moim zamkiem. Nie każdy z nas może sobie pozwolić na zamek z basztami, murem i fosą, ale każdy z nas może mieć solidny zamek w drzwiach. Nie przez przypadek te dwa słowa są homonimami. W kwestii zamka drzwiowego warto zasugerować się zamkami obronnymi i to tymi najlepszymi. A zatem zapraszam do Malborka, bo tam stoi jeden z najsłynniejszych i najpiękniejszych europejskich zamków, o którego wspaniałości zaświadcza specjalny certyfikat UNESCO. A tak naprawdę nie jest to zamek, ale trzy osobne zamki, wysoki, średni i niski. Każdy z nich ma swoje wieże, bramy i umocnienia, czyli wielopunktowy system obrony, który nieraz przechodził próbę wytrzymałości podczas oblężenia. A dziś zamki przechodzą swoje próby w instytutach badawczych. I co z tego wynika dla ciebie, wielki mistrzu? Otóż to, że twój zamek też powinien być piękny, posiadać certyfikat takiego instytutu i podobnie jak twierdza w Malborku powinien być wielopunktowy, czyli ryglować się w kilku miejscach naraz. Najlepiej byłoby, gdyby dodatkowe rygle były zupełnie niewidoczne dla wroga, a przy tym tak masywne jak dawne topory wojenne i zaczepne niczym kozackie rohatyny, czyli włócznie ze specjalnym hakiem. C A L sprzedaje takie zamki w standardzie bez żadnych dopłat, co jest uznawane za ewenement, choć powinno być zasadą, bo wielopunktowy system obrony był standardem już w średniowieczu. Sprawa druga. Co z otwieraniem i zamykaniem? Zamek w Malborku otwierał się o świcie, a zamykał o zmierzchu. Chyba że było oblężenie, wówczas zamykano go na stałe i otwierano wraz z nastaniem pokoju. Jak widać, była to robota automatyczna, którą zajmował się klucznik. Ty też możesz zwolnić się od tego zadania i przejść na automatyzm. Wyobraź sobie, że wybiegasz z domu, a twoja forteca rygluje się automatycznie. I nie musisz potem w pracy dręczyć się myślą, zamknąłem drzwi do domu, czy nie zamknąłem? Zamknąłem czy nie? O takim automatyzmie Ulrich von Jungingen mógł sobie tylko pomarzyć. Poza tym zawód klucznika już w czasach pana Tadeusza był lekkim przeżytkiem. Mickiewicz wyraźnie nabijał się z klucznika Gerwazego, który drzwi własnym nakładem naprawił i wstawił i ich odmykaniem codziennie się bawił. Taka zabawa musiała śmiesznie wyglądać, bo jeden klucz ważył za czasów Mickiewicza nawet ponad kilogram, a Gerwazy nosił ich cały pęk. Pamiętacie inny słynny cytat? Gerwazy nosił wielki pęk kluczów za pasem, uwiązany na taśmie ze srebrnym Takim frędzlem, który się kiedyś trochę inaczej nazywał. Tymczasem mijają wieki, a my dalej dźwigamy pęki kluczy uwiązane na srebrnych brelokach, łańcuszkach i karabińczykach, każemy je nosić dzieciom, dzieci je gubią i znowu dręczymy się w pracy myślą, wymienić zamek czy nie wymienić, wymienić czy nie. Nawet Ulrich von Jungingen by oszalał. A dorobiliśmy się przecież od czasów krzyżackich przyjaźniejszych, nowocześniejszych i bezpieczniejszych form otwierania drzwi. Można użyć pilota, czytnika zbliżeniowego, transpondera, klawiatury z kodem numerycznym albo smartfona z aplikacją i otwierać na Bluetooth. Bluetooth to też piękna historyczna nazwa. Król Harald, który rządził kiedyś na zamku w Danii, wyprawił się raz na pojedynek i najzwyczajniej w świecie dostał w zęby, a dokładnie w ząb, który zrobił mu się siny i nazwano go Sinozębym. Po duńsku Bloten, a po angielsku Bluetooth. Bo Bluetooth jednoczy różne urządzenia, a Sinozęby, zanim dostał w zęby, zjednoczył duńskie posiadłości. Ty też możesz zjednoczyć swoje posiadłości Bluetoothem i zarządzać nimi z poziomu Smart Home. Chyba że wolisz otwierać dom bez używania telefonu, klucza, klamki, a nawet rąk. Wówczas polecam system skanowania siatkówki. Jedno spojrzenie i twoja twierdza stoi przed tobą otworem. I tu pojawia się pytanie, jak zdobyć taki wypasiony zamek? No cóż, tak jak zamek w Malborku. Tamtejszą twierdzę próbowaliśmy zdobyć kilka razy. Raz szturmem, raz morząc nieprzyjaciela głodem i raz podstępem, kopiąc podkop. Za każdym razem bezskutecznie. Aż wreszcie udało się. W roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym siódmym Kazimierz Jagiellończyk zamek malborski po prostu sobie kupił. I tę metodę najbardziej polecam. Odcinek powstał przy współpracy z firmą Winkhaus, producentem bezpiecznych zamków wielopunktowych, automatycznych i biometrycznych. A marka C A L Prawdziwe Drzwi zaprasza na kolejne odcinki. Czekając na nie, możesz zajrzeć na blog w w w kropka prawdziwe drzwi kropka p l.